Wczoraj około godziny siedemnastej przez Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Krakowie dostaliśmy informację, że gdzieś w rejonie Mięguszowieckiego Czarnego, jak się później okazało, na początku nie było to precyzyjna informacja, utknął, utknął taternik, który no, z, z najprawdopodobniej schodził z przełęczy pod Chłopkiem po, po, po zrobieniu drogi wspinaczkowej i stracił czołówkę, spadła mu czołówka, nie mógł, nie mógł w związku z tym dalej schodzić w dół i, no i prosi o pomoc. Nie? Wtedy z centrali TOPR-u wyruszyła piątka, piątka ludzi, później godzinę później znowu sześciu ratowników, później kolejnych, kolejnych pięciu, także w sumie szesnastu ratowników brało udział w akcji. Około godziny trzeciej po zjechaniu do tego, te, tego poszkodowanego na ponad sto metrów na, na specjalnej linie z tak zwanej dynemie, no dotarli ratownicy do niego. Później został oczywiście opuszczony w dół jeszcze kolejne sto pięćdziesiąt metrów do podstawy ściany, no i sprowadzony do schroniska w Morskim Oku. Tu trzeba zaznaczyć, że warunki były bardzo trudne. Wczoraj przez cały dzień wiał wiatr. Te warunki z godziny na godzinę się coraz bardziej pogarszały. Wieczorem rozpoczął się opad, intensywny opad śniegu, a więc zaczęły się nam również bardzo psuć warunki śniegowe, pogarszać te warunki śniegowe, wzrost, wzrost zagrożenia lawinowego po prostu. Więc no, temperatury bardzo niskie, odczuwalna temperatura sądzę, że była w granicach minus trzydziestu stopni wczoraj, co nie jest rekordem, ale, ale tak, tak było, ponieważ no, porwisty wiatr ponad dwadzieścia metrów na sekundę, temperatura poniżej piętnastu stopni.
Co by pan poradził tym, którzy chcieliby się wybrać dzisiaj w góry, na, w te wyższe partie gór oczywiście?
No, przede wszystkim to dla wszystkich, przede wszystkim po pierwsze sprawdzać prognozy pogody. No a po drugie, jeżeli ta prognoza pogody rzeczywiście jest nie najlepsza, to jednak, jednak lepiej czasami po prostu nie iść w góry, tylko gdzieś iść na spacerek, odłożyć sobie to, bo no może się to skończyć bardzo dotkliwymi kontuzjami, bardzo dotkliwymi e, wręcz utratami części ciała. No, w przypadku odmrożeń to dochodzi do amputacji. Z prognoz wiem, że ma nastąpić poprawa pogody bodajże jutro, ale kolejne dni znowu to jest, mamy znowu powtórkę, znowu spadek temperatury, opad śniegu i bardzo, naprawdę bardzo mocny wiatr.
Prognozowane są wiatry ponad sto kilometrów na godzinę w, w rejonach przywierzchołkowych. Także absolutnie w tej chwili nie, nie polecamy jakiegokolwiek chodzenia po, po gdzieś tam w rejony, wybierania się w rejony, wysokie rejony Tatr.